Ja mi się kończy już kilof.
Czy jest? Myślałem właśnie. No i no
Nie kop tu gdzie ja, miałeś iść na dół.
przydałby się X-ray, nie?
Nie, my gramy w survivalu, więc nie używamy X-raya. Ja sobie posiedzę.
Fajne. Moja świnka właśnie śpi. Świnka morska moja śpi.
Masz świnkę morską?
Aha.
Nawet to nie wiedziałam.
Fajna taka, fajna. A ty masz psa.
Nie, ja nie mam psa.
A ty co masz? Masz jakieś zwierzę?
Mam rybę. Ja mam rybę.
Ryby.
Dajcie mi tu jakieś żelazo.
Rybo. Ja nie lubię ryb, bo ryb się nie da pogłaskać ani nic.
Ale ja mogę mieć tylko rybę, bo mój ojciec ten jest uczulony na sierść. O mój Boże, ja się już pogubiłem. Nie mogę znaleźć wyjścia.
No tu. Do dół. Tu, tu, teraz w bok i tu.
Ale ty to pogmatałeś?
<laughs>
Może tutaj znajdę jakieś... Dobra, najpierw muszę iść zrobić kilo.
To drugie pomieszczenie ja zrobiłem.
Zrobię kilofa.
Ej, zrobić Wonder Trade'a?
No, możesz. Ja jeszcze 27 minut muszę.
Super. Wonder Trade. Ty 27, ja muszę 14. Jeszcze.
Ja też muszę 14.
Bo my to zrobiliśmy chyba w tym samym momencie.
Dobra, ja idę kopać dalej.
Ja też.
Ale ja kopię teraz wyżej.
Żelazo się przyda.
Zawsze się przydaje żelazo. Albo nie. Jak to robić?
Nie.
Jeszcze tutaj wykopię na wszelki wypadek. Ej, może.
Gdzie jesteś?
Idę na dół.
Gdzie tu będzie? Ja jeszcze 14 minut muszę czekać na Wonder Trade'a. Ja chcę tak zWondertradować tego Magikarpia.
A ja chcę tak właśnie, ja też właśnie Magikarpy.
Może znów się Cranidos, to też go zWondertraduję. Trafi mi się jeszcze jeden.
<laughs> Jak będziesz miał znowu Cranidosa, to mi dasz.
Może. Żartuję tam. Ale dam tobie ten niższy level.
Co? Do mi niższy level.
No.
Dzięki.
Jak będę miał Cranidosa.
Nie.
Jak będę miał innego fajnego Pokemona. Jak się trafi legenda, to dopiero. Żelazo! Prawie bym pominął żelazo.
Nie.
A jak będzie legenda z Wonder Trade'a,
Nie.
to ja sobie ją zatrzymam.
Mamo. Mamo.
Jak będę miał legendę 70, to mnie nie załatwisz. Fajnie
Daj mi jeszcze parę po
by było mieć tej. To jest fajny Pokemon. Żeby legendy.
A i co to jest? Mechanical Anvil.
Ja mam już... Ile ja mam żelaza? Mamy 12 żelaza. Starczy na... 6... 6 to będzie... Na 12 pokebali.
No to podzielisz. Chodź, robimy.
Dobra, ja idę już na górę.
No też. Ja jestem za tobą. I od razu weźmiemy od razu ten. Aprikorny i je włożymy do piecyka.
No! No, kto to zamyka?
No otwórz.
Kto to wyjął? No weź, wyjąłeś wszystkie aprikorny, przez co ja nie dostałem osiągnięcia.
Ja mam. No to masz. Masz, masz, masz. No masz. Tu leżą.
Gdzie?
No tu. No przed domkiem.
No i ja tego nie dostanę osiągnięcia, bo mi je dałeś. Dobra, ja.
No to sobie przepal jednego. Dobra, teraz zbieraj aprikorny.
To zbieraj.
Żółte i czarne najważniejsze.
Daj mi swoje żelazo, jeśli masz w ogóle.
Nie mam teraz.
Może nam zrobię żelazo.
Nie mówię teraz.
Takie bieganie jest trochę wnerwiające, ale...
Wnerwiające bieganie. Wnerwiające jest czekanie, aż się pokebale robienie, wiesz.
Ale apikorny się bardzo szybko rosną.
Przepraszam za to, że nie dokończyłem tego filmiku. Niestety głupi Action nie zatrzymał mi nagrywanie w tym oto momencie. Ale niedługo się dowiecie, co robiliśmy wtedy. On mi tam trochę dał, trochę poekspiliśmy, ale cóż, Action nie nagrał. No to